Siema wszystkim, jestem Kerzadu, a to jest prezentacja moda Bladez Mod. Otóż ten mod dodaje nam nowe bronie i rzecz zwaną Ender Bomb. Można nią rzucać i może wybuchać. Oto przykład. Rzuca. Fajny efekt. Mi się podoba. Albo na przykład miecz o nazwie Ender Sword. Chyba każdy powinien wiedzieć, skąd jest ten miecz. Pokażmy na przykład na świni. O, jak widać, jak lata. Podskakuje do góry i spada z wysokości. No to może... O, to... Otóż to tak wybucha, na przykład tutaj Battle Axe. Mm, na świni pokażmy. Pada szybko. A tutaj jest różdżka, chociaż według mnie ona nic nie daje, jak bicie patykiem. Albo siekiera, która może podpalać. To jest według mnie bardzo przydatne. No i ostatni jest Excalibur. Tym mieczem można zabijać każdego moba na jednego hita. Fajny miecz, mocny. Więc cześć wszystkim, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie.